Przyznaj się. Od dziecka lubiłeś pociągi. Mamy dla ciebie dobre wieści. Dzięki funduszom europejskim dla Dolnego Śląska dołączyło do nas dziesięć nowoczesnych pociągów. Więcej komfortu, więcej połączeń, więcej przygód. Materiał dofinansowany przez Unię Europejską.
Segregacja odpadów to działania, dzięki którym osiąga się wiele celów. Zmniejsza się ilość odpadów, bo część z nich może być ponownie wykorzystana. Dzięki temu mniej się zużywa surowców naturalnych do produkcji nowych rzeczy. Mniej odpadów to z kolei czystsze środowisko naturalne człowieka. Wystarczy pamiętać o tym, jakie odpady do jakiego pojemnika wrzucić. Papier to pojemnik niebieski. Wrzucamy do niego zeszyty, gazety, książki, pudła i tekturę, ulotki i katalogi. Ale nie wrzucamy kartoników po napojach i mleku, bo poza papierem zawierają też tworzywa sztuczne. Plastik i metal to pojemnik żółty. Trafiają tam plastikowe butelki i nakrętki, worki i reklamówki, puszki po konserwach i napojach, kapsle i wspomniane kartoniki po napojach. Szkło to pojemnik zielony. To miejsce na szklane butelki i słoiki oraz inne szklane opakowania, na przykład po kosmetykach, ale bez plastikowych części. Nie wrzucamy do niego ani rozbitych szyb, ani luster. Pojemnik brązowy bio służy do gromadzenia odpadów biodegradowalnych, czyli trawy, liści, rozdrobnionych gałęzi, zepsute owoce i warzywa albo inne pozostałości, ale z wyjątkiem mięsa i kości. Ostatni czarny pojemnik to miejsce na śmieci zmieszane, ale nie chodzi o to, by robić w nim mieszankę wszystkich odpadów. Tam ma trafić tylko to, czego nie można wrzucić do kolorowych pojemników, z wyjątkiem odpadów niebezpiecznych. Są też jednak takie odpady, których chcemy się pozbyć, ale nie pasują do żadnego pojemnika. Te można już samemu, bezpłatnie oddać w PSZOK-u, czyli punkcie selektywnej zbiórki odpadów, który w Bolesławcu funkcjonuje przy ulicy Staszica sześć.
Właśnie tam można przewieźć odpady wielkogabarytowe, takie jak zużyte meble, odpady budowlane, elektroodpady, jak choćby telewizor, akumulator czy stara sokowirówka, chemikalia i farby, lekarstwa oraz odpady zielone. Odpady ze wszystkich pojemników i z PSZOK-u trafiają do zakładu unieszkodliwiania odpadów komunalnych, gdzie są jeszcze ostatecznie sortowane. Natomiast to, czego nie można już użyć i przetworzyć, trafia na składowisko odpadów. Zatem im więcej wykorzysta się odpadów zbieranych selektywnie, tym mniej zajmie się miejsca na składowisku.
Środa, ósmego stycznia, Bogdan Mazurkiewicz. Zapraszam Państwa na wydarzenia. W naszych prezentacjach tegorocznych budżetów bolesławieckich instytucji kulturalnych i sportowych powiemy dzisiaj o budżecie i planowanych działaniach Miejskiej Biblioteki Publicznej Centrum Wiedzy. Biblioteka w tym roku dysponować będzie budżetem w wysokości ponad czterech milionów złotych. Miejska Biblioteka Publiczna Centrum Wiedzy to jednostka budżetowa Gminy Miejskiej Bolesławiec. Oznacza to, że to miasto łoży pieniądze na jej funkcjonowanie, choć takie jednostki często też same wypracowują pieniądze, które przeznaczają na swoje działania.
Budżet Miejskiej Biblioteki Publicznej Centrum Wiedzy na rok dwa tysiące dwudziesty piąty to ponad cztery miliony złotych, z czego dotacja budżetowa z miasta to trzy miliony czterysta. Ten budżet pozwoli na funkcjonowanie i rozwój naszej instytucji, która w dwóch siedzibach, w głó-, siedzibie głównej na ulicy Bartosza Głowackiego, czyli tu w centrum, i filii numer jeden na ulicy Staroszkolnej.
Te oba miejsca są doskonale znane bolesławianom korzystającym z oferty biblioteki i Centrum Wiedzy. W dwa tysiące dwudziestym piątym roku będą tam kontynuowane te działania, które sprawdziły się już przez wiele lat w ofercie tej placówki.
Koncentrujemy się oczywiście na rozwoju, e, działań, które będą zachęcały, e, naszych mieszkańców do odwiedzin, e, naszych dwóch miejsc. Będą to działania związane z nauką, wiedzą, rozwojem, z kreatywnością, e, integracją, spotkaniami.
Funkcja Centrum Wiedzy, która czerpie z doświadczeń Warszawskiego Centrum Nauki Kopernik, to będą kolejne warsztaty dla dzieci i młodzieży, które przybliżą w popularnej formie różne zagadnienia nauki, szczególnie fizyki, chemii i matematyki.
Miejskie Centrum Edukacji Ekologicznej, które funkcjonuje w naszej strukturze, będzie organizowało warsztaty i spotkania, y, najczęściej w plenerze, bo to, to chodzi, żeby pokazać nasze otoczenie i nauczyć naszych, y, Od najmłodszych do najstarszych naszych mieszkańców, tego jak dbać o najbliższe otoczenie, jak je kreować, jak tworzyć. Więc między innymi to będzie, będą warsztaty Las bliżej nas, czy wielozmysłowa edukacja przedszkolaków,
W tym zakresie biblioteka przeprowadzi też własne, sprawdzone projekty i weźmie udział w ogólnopolskich akcjach. Biblioteka już ze swojej definicji jest oczywiście miejscem wypożyczania książek. Ten aspekt związany z książkami ma w niej jednak dużo większy zakres.
spotkania naszych dyskusyjnych klubów książki, które, których mamy osiem zarejestrowanych w Dolnośląskiej Bibliotece Publicznej. To kluby, które spotykają się systematycznie. One zapraszają do swojego udziału od dzieci, młodzież, dorosłych, seniorów. Tam każdy może znaleźć coś ciekawego dla siebie.
To również inne kluby tematyczne, czyli podróżniczy, miłośników kultury francuskiej czy fanów gier i plansz. Dodatkowym polem działania tej placówki są też zajęcia dla dzieci i młodzieży w trakcie zimowych ferii i wakacji letnich. Teraz blok wiadomości w skrótowej formie. Wśród nich między innymi o apelu bolesławieckich policjantów o pomoc w zbiórce funduszów na leczenie syna jednego z nich. Koledzy bolesławieckiego policjanta zwrócili się o pomoc dla jego piętnastoletniego syna Oskara, u którego zdiagnozowano białaczkę szpikową. Chłopiec przyjmuje obecnie chemioterapię w postaci tabletek, ale to dopiero początek jego leczenia. Na portalu zrzutka kropka p l prowadzona jest zbiórka pieniędzy na leczenie Oskara. Rząd uruchamia program dla terenów dotkniętych powodzią, który skierowany jest na odbudowę publicznej infrastruktury turystycznej na terenach dotkniętych powodzią. Pieniądze na to pochodzić będą z Funduszu Rozwoju Kultury Fizycznej. Ubiegać się o nie mogą samorządy, stowarzyszenia i spółki z udziałem samorządów. Bożonarodzeniowe choinki powoli opadają z igieł i wielu bolesławian myśli już o ich wyrzuceniu. Miejski Zakład Gospodarki Komunalnej poinformował, że będzie je zbierał do końca lutego. Ich odbiór odbywa się zgodnie z harmonogramem wywozu bioodpadów. Choinka powinna być jednak pozbawiona wszelkich stojaków, doniczek oraz ozdób. Ale choinki w każdym momencie można też przywieźć do PSZOK-u przy ulicy Staszica. Kolejni nauczyciele z bolesławieckich szkół otrzymali akty nadania stopnia awansu zawodowego nauczyciela mianowanego. Pięć nauczycielek otrzymało wyróżnienie. Były to Małgorzata Czerwińska, Aleksandra Zielonka, Ewa Śliwko, Bożena Oboza i Anna Rydzak.
Bolesławieccy pływacy już powinni pomyśleć o swoim starcie w dziesiątym jubileuszowym ogólnopolskim nocnym maratonie pływackim Otyliada. Odbędzie się on w nocy z piętnastego na szóstego marca, ale liczba uczestników jego bolesławieckiej edycji jest ograniczona. Do końca stycznia można się zapisywać na witrynie w w w kropka otyliada kropka p l. Potem, o ile będą jeszcze miejsca, zapisy będzie prowadził bolesławiecki MOSiR. W niedzielę odbędzie się koncert noworoczny M D K, natomiast w następnym tygodniu, w czwartek szesnastego grudnia, tradycyjny koncert noworoczny będzie miała Bolesławiecka Państwowa Szkoła Muzyczna. Ten koncert odbędzie się w Kinie Forum i rozpocznie się o siedemnastej. To będzie wprawdzie informacja dla bardzo ograniczonej liczby Polaków, ale warto wiedzieć, że od stycznia każdy senior, który ukończył sto lat, będzie otrzymywać honorowe świadczenie w kwocie sześć tysięcy dwieście czterdzieści sześć złotych. Na Dolnym Śląsku dotyczyć to będzie czterysta czterdzieści jeden osób. Od stycznia znacząco zmieniły się przepisy dotyczące wypłacania stulatkom dodatkowego świadczenia honorowego z racji osiągnięcia tego wieku. To świadczenie w wysokości sześć tysięcy dwieście czterdzieści sześć złotych będzie teraz wypłacane wszystkim seniorom od ukończenia setnego roku życia, a finansowane będzie przez budżet państwa.
Do tej pory było tak, że tak, że jak ktoś skończył sto lat, to dostawał taką ekstra emeryturę z ZUS, ale kwota raz przyznana obowiązywała do końca życia. Teraz każdy będzie dostawał taką samą wysokość, tylko że co roku, w marcu, będzie to kwota, tak jak inne świadczenia, waloryzowana.
W minionym roku ZUS wypłacał w całej Polsce dodatkowe świadczenie dla trzech tysięcy trzystu Polaków. Na Dolnym Śląsku wedle danych na koniec dwa tysiące dwudziestego czwartego roku żyło czterysta czterdzieści jeden stulatków. Według danych GUS w Polsce pod koniec dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku żyło ponad siedem tysięcy trzystu stulatków, a w tym pięć tysięcy sześćset dwie kobiety i tysiąc siedemset osiemdziesiąt pięć mężczyzn.
Począwszy od tego roku każdy senior, który zdmuchnie sto świeczek na swoim urodzinowym torcie, będzie dostawał ponad sześć tysięcy złotych brutto. Jest to wypłata przeznaczona nie tylko dla tych, którzy już dostają z zusu emeryturę czy rentę, ale także dla tych osób, które w swoim życiu w ogóle nie wypracowały własnej emerytury lub renty.
Stulatkowie, którzy otrzymują emeryturę lub rentę z ZUS, dodatkowe świadczenie będą otrzymywać automatycznie po ukończeniu tego wieku. Inaczej jest w przypadku tych stulatków, którzy nie mają praw emerytalnych. Oni będą musieli złożyć w zusie wniosek o wypłatę tego honorowego świadczenia. Za chwilę nadam jeszcze prognozę pogody dla Bolesławca na czwartek. Ja dziękuję Państwu za uwagę i do zobaczenia.
W nocy ze środy na czwartek w Bolesławcu będą dwa stopnie Celsjusza, ale temperatura będzie rosnąć i w dzień dojdzie do dziewięciu. Wilgotność powietrza dziewięćdziesiąt procent w nocy i osiemdziesiąt procent w dzień. Zachmurzenie będzie duże i umiarkowane. Ciśnienie atmosferyczne tysiąc hektopaskali. Wiatr do osiemnastu kilometrów na godzinę, wiał będzie z południowego zachodu.
Przyznaj się. Od dziecka lubiłeś pociągi. Mamy dla ciebie dobre wieści. Dzięki funduszom europejskim dla Dolnego Śląska dołączyło do nas dziesięć nowoczesnych pociągów. Więcej komfortu, więcej połączeń, więcej przygód. Materiał dofinansowany przez Unię Europejską.